Ciao a tutti!
Ciao a tutti.
Witajcie Mangiare u Ewki. Uwa, czyli winogron. Zapraszam Cię na krótki filmik, gdzie Ci opowiem, dlaczego warto jeść winogron. Zapraszam Cię do ogrodu mojej kuzynki. Ale zanim przejdziemy do ogrodu, to zapraszam też do subskrybowania. Tu na dole zrób subskrypcję, zaznacz też dzwoneczek, a będziesz powiadamiany o wszystkich moich filmach. A jesteś w kuchni włoskiej. No to co, jedziemy do ogrodu. Dzisiaj na temat winogrona Wam powiem. Winogron, wyobraźcie sobie, że był już uprawiany 7000 lat przed naszą erą i później trafił do Greków, do Grecji i Grecy uprawiali winogron, a później tą uprawę winogronu przyjęli Rzymianie. Rzymianie zaczęli uprawiać, robić wino z winogrona. Winogron, właśnie w winie czerwonym znajdują się związki resweratrolu, które bardzo dobrze wpływają na nasz organizm, zapobiegają miażdżycy, zapobiegają zawałowi. No i tak jak powiedziałam, dziennie możemy wypić lampkę takiego czerwonego wina. Co jeszcze? Powiem Wam, że jest taka potrawa w Grecji. Z takich liści możemy zrobić takie słynne danie greckie, które się nazywa dolmadakia. Używamy liści i ta dolmadakia jest wegetariańska, czyli z ryżem tylko i przyprawy różne, albo możemy użyć mięsa, ale w Grecji używają tylko mięsa z jagnięciny. Także jeżeli ktoś ma jagnięcinę, może sobie zrobić. Co to są? To są takie podobne jak gołąbki. Do gołąbków zawijane. No są mniejsze, bo wiadomo, liść winogrona jest mniejszy. Jednym słowem, jedzmy winogrona. Winogrona mają bardzo dużo związków mineralnych i bardzo dużo witamin. Powiem jeszcze, że
Winogron. Tam jest drugie.
na temat winogrona, że z winogrona jest bardzo dobry olej, olej winogronowy. Możemy go używać na surowo, ale także możemy na tym oleju smażyć, bo ma wysoką temperaturę dymienia. Winogron. Winogron bardzo dobrze wpływa na nasz organizm, na nasze serce, zapobiega miażdżycy, zapobiega powstawaniu nowych komórek rakowych, jest antyoksydacyjny. I co? Ale dobry winogron. Powiem Wam jedno. Nagrywałam ten filmik w ogrodzie, ale strasznie wiał wiatr i nagrywał mnie mój bratanek. Bardzo fajny chłopiec, 10-letni. Więc jestem tak od dołu nagrywana. Myślę, że ten krótki filmik Wam się spodobał i będziecie kupować i jeść winogron pod każdą postacią. I do zobaczenia do następnego filmiku. Ciao a tutti!
Ciao a tutti.